Dzisiaj obchodzimy Święto Liczby Pi. czternastego marca od wielu lat jest traktowane jako święto matematyki i nauk ścisłych i w ramach tego święta, które odbywa się na Wydziale Nauk Ścisłych i Technicznych po raz osiemnasty, świętujemy matematykę i nauki ścisłe. Dzisiaj szereg wykładów popularno-naukowych z matematyki, z informatyki, z chemii odbywa się tutaj w Katowicach na ulicy Bankowej, ale również w Chorzowie. Tam mieści się również część naszego wydziału. Na pewno bardzo interesujące są warsztaty z panią doktor Soberą, która zajmuje się programowaniem robocików skonstruowanych z klocków Lego. W tym roku proponuje takie dodatkowe przystawki do tych klocków, które pozwalają obliczać rzeczy związane z kalendarzem, jak również no, po prostu oprogramowywanie tych klocków Lego. Celujemy bardziej w wykładach w starszą młodzież, czyli młodzież licealną, tak żeby zachęcić również tych, którzy za niedługo będą wybierać kierunki studiów, do tego, żeby zainteresowali się naukami ścisłymi.
Moją ideą od początku było tak, żeby, żeby po prostu spopularyzować nauki ścisłe i techniczne, nie tylko matematykę, i byłem do tego zachęcany przez wiele osób, a zamiast wyważać otwarte drzwi, to postanowiłem po prostu adaptować to święto, które już istniało w Ameryce, no, na nasze potrzeby tutaj. Tym bardziej, że w marcu właściwie nie ma na ogół żadnych świąt i to jest taki bardzo długi miesiąc na, na uczelni. Także nic się nie dzieje, no to, to wymyśliliśmy, że to będzie dobrze teraz święto Pi zrobić takie od połowie marca.
Święto Liczby Pi to wydarzenie, które odbywa się przez dwa dni, dzisiaj w czwartek i jutro w piątek, a odbywa się w ramach Tygodnia Liczb, który jest jedenastym z pięćdziesięciu tygodni Europejskiego Miasta Nauki. I w tym tygodniu faktycznie jeszcze mamy kilka propozycji dla szerszej publiczności, już niekoniecznie dla dzieci, dla młodzieży. I tak w sobotę rano we współpracy z Akademią Wychowania Fizycznego odbywa się, odbędzie się bieg liczby Pi, na który zapraszamy wszystkich chętnych, nie tylko tych nastawionych sportowo, bo nie ma limitu czasowego do przebiegnięcia dystansu, więc każdy, kto tylko chciałby się poruszać, otrzymać za uczestnictwo medal liczby Pi, serdecznie zapraszamy. Od godziny ósmej trzydzieści, w zasadzie od dziewiątej na stadionie A W F-u rozpocznie się ten bieg. Można się na niego zapisać, tak jak na wszystkie pozostałe aktywności, poprzez stronę miasto nauki kropka p l.
Żeby uzyskać z powrotem ten fioletowy, z którego wyszliśmy, albo nawet pójść dalej. Czyli tutaj mamy znowu sok z czerwonej kapusty i dodajemy małą szczyptę kwasku cytrynowego.